Ułatwianie dostępu do zasobów naturalnych, ich ochrona i odnawianie są misją grupy Veolia. Każdego dnia odbieramy i oczyszczamy ścieki, umożliwiając powtórne wykorzystanie lub odprowadzenie do środowiska naturalnego oczyszczonej wody. Ścieki wytworzone w gospodarstwach domowych, przemyśle i rolnictwie trafiają do oczyszczalni ścieków za pośrednictwem systemu kanalizacyjnego. Pierwszy stopień oczyszczania to metoda mechaniczna, która ma na celu usunięcie zanieczyszczeń stałych, nierozpuszczonych w ściekach. Największe zanieczyszczenia są zatrzymywane przez kraty lub sita, a następnie są z nich usuwane. Następnie piasek i żwir osadzają się na dnie piaskownika, a oleje i tłuszcze wypływają na powierzchnię pod wpływem pęcherzyków powietrza. Tłuszcze te są zbierane i mogą być usuwane metodą biologiczną. Do ścieków dodaje się koagulant w celu połączenia zanieczyszczeń w większe cząstki. Pod wpływem grawitacji cząstki te opadają na dno osadnika wstępnego, a następnie są z niego usuwane. Natomiast części flotujące, czyli zanieczyszczenia pływające po powierzchni, usuwane są z osadnika wstępnego za pomocą zgarniaczy. Ścieki oczyszczone mechanicznie kierowane są do drugiego stopnia ich oczyszczania. Zawierają substancje rozpuszczone, takie jak związki organiczne, które są następnie oczyszczane biologicznie. Ścieki oczyszczane są na drodze biologicznej w zbiornikach wypełnionych polistyrenowymi kulkami, do których przytwierdzają się bakterie. Martwe bakterie oraz powstały osad są systematycznie usuwane z układu i poddawane procesowi stabilizacji osadów. Po każdym etapie oczyszczania woda jest badana. Oczyszczona w całym cyklu woda może być odprowadzona do środowiska naturalnego lub powtórnie wykorzystana na potrzeby miast i przemysłu.